Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Rozpoczynamy nowy dzień i rozpoczynamy go od zatrzymania się przy Bożym Słowie. Niech nas prowadzi światło i mądrość Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Środa, 30 tydzień zwykły, daje nam Kościół Święty, Matka Nasza, Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział 13, wiersze od 22 do 30. Tak nauczając, szedł przez miasta i wsie i odbywał swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: I usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, <clears throat> wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz on wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on rzecze: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. <clears throat> Gdy otwieramy Księgę Bożego Słowa, nieustannie nam towarzyszy świadomość, że w tym momencie mówi do nas, mówi do mnie sam Bóg. Mocą Ducha Świętego na drodze Kościoła mówi do mnie Bóg, a On jest miłością. Więc słowa, które do mnie kieruje, są pełne miłości, pełne troski o moje życie i o moją wieczność. Czytając dzisiejszy fragment, zatrzymajmy się w tych miejscach, które nas szczególnie poruszają. To, co najpierw mnie zatrzymuje w lekturze tego fragmentu, to pierwsze zdanie. Tak nauczając, szedł przez miasta i wsie i odbywał swą podróż do Jerozolimy.
Pan Jezus jest w drodze. My dziś już wiemy, że ta droga prowadzi na Kalwarię. Ale ile razy czytam w Ewangelii słowo, że Jezus szedł albo poszedł, myślę też o moim życiu. Historia mojego życia, mojej codzienności jest też takim miejscem, taką przestrzenią, przez które Pan Jezus przechodzi. Nie tylko przechodzi tak beznamiętnie. Często zatrzymuje się w konkretnych miejscach mojego życia, często daje się poznać czy odczuć swoją obecność. Panie Jezu, to pierwsze zdanie, które zapisał święty Łukasz, zachęca mnie, bym popatrzył na swoją historię życia jako na przestrzeń Twojej obecności, jako na drogę, którą przebywasz razem ze mną. Ileż było takich momentów, wydarzeń, przysłowiowych przypadków, w których Twoja obecność była wyraźna, doświadczalna, bo łączyła się z jakąś szczególną łaską. Zatrzymuję się przy tych kilku wydarzeniach, by je na nowo zauważyć, by się nimi ucieszyć, by Ciebie obecnego w tych momentach adorować. Drugie zdanie, które mnie zatrzymuje. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Pytanie o zbawienie to pytanie o wieczność, o życie wieczne. Panie Jezu, wśród wielu pytań, które stawiali Ci słuchacze, jest też pytanie o zbawienie. I znowu to słowo dzisiejszej Ewangelii konfrontuje mnie z moim życiem. Czas modlitwy to czas spotkania z Tobą, żywym Bogiem, który przechodzisz przez moje dziś i zatrzymujesz się przy mnie, by ze mną rozmawiać. O co dzisiaj Ciebie zapytam? Jakie pytanie Tobie postawię? Co takiego noszę w sercu jako problem, jako tęsknotę, jako tajemnicę, że dziś w tym spotkaniu z Tobą Tobie chcę powierzyć? Czy wśród tych pytań, których być może mam wiele, jest też pytanie o zbawienie? O moje zbawienie, o zbawienie moich bliskich, o zbawienie tych, których już powołałeś do wieczności i o zbawienie tych, z którymi dziś żyję w rodzinie, we wspólnocie, w miejscu pracy.
Obym był zbawiony. Oby moi bliscy byli zbawieni. Oby ci, wśród których będę jechał tramwajem, obok których będę przechodził na ulicy, oby i oni byli zbawieni. Obym i ja sam znalazł się wśród zbawionych przez Ciebie. Zbawienie tak naprawdę to najważniejsze pytanie i najważniejsza tęsknota ludzkiego istnienia, mojego istnienia. Jezu, zbaw mnie. Odpowiadając na postawione pytanie, ukazujesz, Jezu, wymowny obraz. Obraz przejścia przez ciasne drzwi. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Zatrzymują mnie, Jezu, tu dwa słowa. Najpierw próbuję sobie wyobrazić te ciasne drzwi. Przejście przez nie wymaga wysiłku, zaangażowania, może nawet jakichś wyrzeczeń, może trzeba coś zostawić. Ale niesamowite jest Twoje zaproszenie, kiedy mówisz: usiłujcie. Tak, drzwi są ciasne, ale jest możliwość przez nie przejść, dlatego mówisz: usiłujcie, czyli dołóżcie starań, niech wam na tym zależy. Nie bójcie się poświęcić wiele, aby zyskać najwięcej, wieczną radość. Przygotowując tę refleksję, <clears throat> czytałem też 17 rozdział Ewangelii Świętego Jana. I uderzyły mnie słowa, które Jezu wypowiadasz w wieczerniku w swojej mowie pożegnalnej, modląc się za przyszły Kościół. I w tej modlitwie za Kościół prosisz Ojca: Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem. Aby wiedzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie od założenia świata. A swoją prośbę za uczniów kończysz takimi słowami: a za nich ja poświęcam samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Uświadamiasz mi, Jezu, wartość tych ewangelicznych, ciasnych drzwi. Zachęcasz, bym dołożył wysiłku, by przez nie przejść. A nade wszystko Ty sam orędujesz u Ojca, aby dar zbawienia stał się udziałem wszystkich tych, których Twojej miłosnej trosce powierzył Ci Ojciec.
Tobie pierwszemu, Jezu, zależy, bym przeszedł przez te ciasne drzwi. Ty sam mnie przez nie przeprowadzasz. Ty sam orędujesz u Ojca, aby mi nie zabrakło ochoty, zaangażowania, wytrwałości. Ty sam orędujesz u Ojca, aby Ojciec spełnił największe pragnienie swojego serca, bym został zbawiony. Dlatego kolejne słowa dzisiejszej Ewangelii przyjmuję jako przestrogę, jako Twoje kolejne wołanie o opamiętanie, o przeżywanie swojego życia z odpowiedzialnością i szczerą troską o wieczną przyszłość. Jeszcze w tym kontekście przypominają się słowa świętego Piotra z jego pierwszego listu. Zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym srebrem czy złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa jako niepokalanego baranka i bez zmazy. Jezu, jak cenne w Twoich oczach jest moje życie. Wykupiłeś mnie swoją przenajświętszą krwią. Zostaję z tymi myślami, by rozmawiać z Tobą, by stawiać kolejne pytania, ale też otwieram umysł i serce na Twoje słowo i na Twoją odpowiedź. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na kolejny wieczór i na kolejny dzień przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.